Music we play is geared for you to think. So for those of you who don't think too much, I'm just telling you about that shit before we drop it on you.
Witamy znowu.
Nocna stacja.
Reactivation, dzisiaj temat list motywacyjny do pracy w ogóle, kurwa, kto to wymyślił, kurwa, za tą pierdolę. Dzisiaj właśnie zajmiemy się tym tematem, co, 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 co w ogóle my o tym myślimy. Możecie się również wypowiadać, komentować a, pod tym filmem, co wy o tym myślicie, no, czyli temat list motywacyjny, co ogólnie, co ogólnie, może ty, pani, zaczniesz, bo tak wyrywa się.
Może właśnie zacznijmy od tego, że samo C V, jak jest wysywa- wysyłane, to dużo y, osób, które nas zapraszają jednak do y, rozmowy, tak, nie czytają tego, chociażby tego C V.
Tak.
Więc na co nam jest list motywacyjny?
No, to, to jest już pierwsza słuszna uwaga. Na przykład ja nieraz szedłem na rozmowę kwalifikacyjną i tutaj yy, pytają mnie się, no to co ja skończyłem, no to skoro ja wysłałem C V, ktoś do mnie dzwoni na podstawie tej C V, to on chyba powinien się przygotować ze mną do rozmowy.
Właśnie o to chodzi. Czy ma pan, pan jakiś staż? No przecież jest napisane wszystko na tym.
No, przy, no tym bardziej, że drukują sobie te C V i jak rozmawiają, to mają je przed nosem, jak z nami rozmawiają, no nie?
Jeżeli ich to ciekawi, bo na pewno ich ciekawią, skoro się pytają o takie rzeczy, no to widzą, co jest napisane, się pytają, nie wiem, daną pracę, dlaczego pan tam pracował, dlaczego pan zrezygnował, albo dlaczego pan, z pana zrezygnowali, tak?
No tak. No dokładnie, no ale po co, po co tutaj list mot-, mot-, motywacyjny, skoro w C V wszystko jest, że tak powiem, zawarte?
Idziesz na rozmowę, to oni wypytają cię o to, co potrzeba, o to, dlaczego pan chce tutaj pracować, a po co pisać o tym.
No. Tak. I sami, i, i sam, i sam już się weryfikujesz, czy, czy, ty, czy ty się tutaj nadajesz i oni, ty, oni cię też
I'm just telling you about that shit before we drop it on you.
No autentycznie, no tak.
weryfikują. No. Dlatego uważam, że jeżeli ktoś ma napisać C V, to znaczy list motywacyjny, załóżmy do sklepu, załóżmy z butami. Dlaczego pan by chciał sprzedawać buty? I co ja mam napisać? Że, że kocham, kocham buty wciskać ludziom, kocham wąchać śmierdzące, załóżmy, nogi, tak? N-, nie, bo ja nie wiem tak naprawdę, co, co tutaj w ogóle napisać. Po prostu lać wodę. Jeżeli ja nigdy, załóżmy, butów nie sprzedawałem, to co ja mogę w tym liście napisać, że jestem bardzo sumienny i tak dalej? Skoro, skoro jestem takim dobrym pracownikiem, to automatycznie yy, widać to w moim C V, a i widać to moje zaangażowanie, czy ja wkładam w, yy, w ogóle w rozmowę kwalifikacyjną w ogóle z samego siebie, prawda?
Music we play is geared for you to think.
No, no tak. Właśnie nie mam pojęcia naprawdę, dlaczego to jest wymyślone.
So for those of you who don't think too much, I'm just telling you about that shit before we drop it on you.
Dla mnie to jest, kurwa, kretyńskie. Po pierwsze, i tak nikt tego nie czyta. I to jest jako, kurwa, dodatek. A, dobra, napisałeś fajnie, a co tam było? I zapewne zapytałem się, a co tam napisałeś w tym liście, dlaczego chcesz pracować?
No.
No i jeden chuj, no. Także uważamy, że list motywacyjny to, kurwa, no nie wiem, dla, dla idiotów, kurwa, to jest, no...
W C V jest wszystko zawarte, staż pracy, jakie stanowisko wykonywałeś. Można również dobrze e, zawrzeć, ja bynajmniej zawieram w C V, na jakim poziomie byłem w tej pracy, czy były, czy byłem, e, moje notowania w rankingach sprzedaży były wysokie, czy, czy też niskie. Takie informacje po prostu się zawiera, no.
No, no.
Także uważamy, że list motywacyjny to wielki bubel i pic na wodę.
Bo i tak w rozmowie kwalifikacyjnej dowie się sprzedawca, znaczy yy, kierownik czy ktoś, tak, ja, jak, jakim ty jesteś, tak?
No. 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 Pracownikiem, tak.
Czego potrzebujesz w tej pracy, czy coś takiego, no różne te pytania są przecież.
No tak, no po to właśnie idziesz na tą rozmowę, że, że każdy się wypytuje, bo napisać to można wszystko, także nie piszcie tych listów motywacyjnych, pierdolić to, bo tutaj wymagają, ale to pierdolić. Jeżeli ktoś chce, doceni was za, za to, jak się zaprezentujecie na rozmowie oraz to, to co macie w C V, prawda?
Oczywiście.
Nawet jeżeli macie puste C V, jeżeli potraficie się dobrze sprzedać, to jednak nie to, co napiszesz w liście, bo w liście to możesz napisać bajkę, no to weryfikuje się na miejscu, prawda?
No tak.
Także nie piszcie tego. Ech, piszcie swoje komentarze, co o tym sądzicie, czy podzielacie też nasze zdanie.
Czy zawsze pis- piszecie listy motywacyjne?
No, właśnie.
I was just telling you about that ship before we drop it on
Czy tylko zwykłe C V-ki wysyłacie?
No, królikom witaj.
you.
<laughs> No, to tyle w temacie. Sub-, subskrybujcie nasz kanał, zapraszamy do słuchania poprzednich naszych odcinków Nocnej Stacji oraz tutaj e, odcinków, które zaczynają się nagrywać, bo to Polska jest T V. Tutaj też ciekawe momenty będziemy uchwycać kamerą na ulicy i nie tylko, co się tutaj dzieje w tym naszym pięknym kraju. Także do następnego odcinka, subskrybujcie nas i mówcie o nas znajomych. Trzymajcie się, hej!